Jak pisać bez błędów? 6 sprawdzonych sposobów copywritera na tekst bez błędów, literówek i innych różnych problemów. To jest jeden z moich absolutnych hitów na blogu. Ten tekst bardzo jest chętnie czytany przez ludzi, którzy zaglądają na moją stronę i też bardzo często inni przedsiębiorcy pytają mnie, w jaki sposób, co zrobić, żeby te treści, które tworzą, były pozbawione błędów. Bo, co bardzo mnie cieszy, coraz więcej osób jest świadomych tego, że teksty z błędami, z literówkami albo, nie daj Boże, z błędami ortograficznymi pokazują taki dość spory brak profesjonalizmu. Więc ja się bardzo cieszę, jeśli ktoś mnie pyta o to, jak uniknąć błędów w swoich tekstach, bo to świadczy o tym, że ta osoba chce być postrzegana jako profesjonalista, jako prawdziwy ekspert i nie chce po prostu jakby zniechęcać swoich odbiorców tym, że nie dba o swoje treści. Dlatego dzisiaj postanowiłam, żeby nagrać ten wpis także w wersji audio, żeby on był także dostępny dla ludzi, którzy wolą słuchać. I w tym wpisie podzielę się, albo raczej już podzieliłam się wszystkim tym, co robię, żeby moje treści były bezbłędne. Być może też coś Ci tutaj dopowiem. Nie wiem, w którą stronę to pójdzie, ponieważ po raz pierwszy w ogóle nagrywam wersję audio wpisu, ale być może skorzystasz z tego jeszcze bardziej. Ale nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. Cześć, jestem Sylwia i czaruję słowami. Jestem copywriterką od ponad 6 lat, a 1000 Znaków to mój podcast o tworzeniu skutecznych treści w biznesie. Znajdziesz mnie pod adresem czarujeslowami.pl. Jak pisać bez błędów? 6 sprawdzonych sposobów copywritera. Z tekstami zawsze jest jeden i ten sam problem. Niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, zawsze gdzieś omsknie się palec na klawiaturze i przemycisz literówkę. Błąd językowy, frazeologiczny albo, nie daj Boże, ortograficzny. No to jak w ogóle pisać bez błędów? Czy da się ich uniknąć w swoich tekstach? Już ci mogę powiedzieć, że nie. Ale jest parę rzeczy, które możesz zrobić, by maksymalnie dopracować tekst i zmniejszyć ilość wpadek do minimum, a czasami nawet do zera. Mówię czasami, bo nasz mózg akurat robi nam takie kawały, że sprawia, że nie widzimy literówek w swoich tekstach i trzeba troszeczkę go oszukać, żeby jednak zacząć widzieć te literówki, a czasami trzeba po prostu posiłkować się innymi narzędziami niż własny mózg. Dobrze, wiem jak to zabrzmiało, ale zaraz dowiesz się, o co mi chodzi dokładniej. Pomysł na ten wpis wpadł mi do głowy, gdy na fanpage'u pewnej znanej firmy prowadzonym przez agencję, to było ewidentnie widać, zobaczyłam błąd. Coś w rodzaju w ogóle pisanego razem, czy innego zaprawdę naprawdę pisanego osobno, które ludziom zdarzają się na potęgę. A tego można było uniknąć. A jak?
Przede wszystkim pierwszym sposobem z tych sześciu, które Ci tutaj wymienię, a może ich będzie więcej, któż to wie, jest przeczytaj swój tekst. To jest pierwsza, absolutnie podstawowa sprawa. Przeczytaj to, co piszesz. Wierz mi, zawsze zauważysz coś, co można by nieco lepiej ująć, zawsze zauważysz coś, czego zabrakło w tym tekście. No, z przecinkami różnie bywa, może nie zawsze je zauważysz, ale słowo, którego ci zabrakło, albo literówkę najprawdopodobniej przy tym przeczytaniu zauważysz. A co jeśli nie widzisz błędów? No tutaj możesz tę metodę rozwinąć i przeczytać sobie swój tekst na głos. Bo nawet jeśli ty nic nie wyłapiesz, to ktoś siedzący obok na pewno. Dobrze, a tak poważnie zupełnie, kiedy usłyszysz swój tekst, to wyłapiesz, co w nim nie gra. Kolejną taką opcją, którą możesz też tutaj zastosować, jest po prostu posłuchanie sobie tego tekstu za pomocą funkcji TTS. Jeśli używasz na przykład edytora tekstu Word, Microsoft Word, to w zakładce recenzja masz taką funkcję właśnie jak czytaj na głos. I bardzo polecam korzystanie z tej funkcji, bo naprawdę potrafi Ci dużo pokazać, co poszło w Twoim tekście nie tak. Druga metoda to daj sobie czas. To jest właśnie sposób na oszukanie mózgu, który czyta nasze teksty automatycznie. Kiedy coś napisałaś, to czytając to jakby pamiętasz, co w tym tekście się znajduje i czytasz automatycznie i przez to nie dostrzegasz błędów. Tak działa Twój mózg. To nie jest Twoja wina. Więc możesz go sobie oszukać, jeśli pozwolisz sobie na napisanie tekstu, wprowadzenie kilku podstawowych poprawek, a następnie naszą metodę, czyli odłożenie tego tekstu na dzień lub dwa. Bo ze świeżym umysłem jesteś w stanie podejść do swojego dzieła jak do cudzego, więc w bardziej krytyczny sposób i widzisz, co poszło nie tak. Trzecia metoda. Skopiuj do Worda. Zanim opublikujesz swój wpis na blogu, a znam takie osoby, które od razu bezpośrednio otworzą w edytorze WordPressa, jakkolwiek moim zdaniem jest to trochę karkołomne, sprawdź swój wpis w edytorze tekstu takim jak Microsoft Word, Google Docs lub jakimkolwiek innym edytorze z funkcją podkreślania błędów. Dzięki temu, kiedy edytor podkreśli Ci Twoje błędy, łatwiej Ci będzie dostrzec ewentualne literówki czy też błędy ortograficzne. Jakkolwiek nie jest to taka najbardziej idealna metoda, bo nie wszystkie jakby znaczenia, nie wszystkie konteksty ten edytor potrafi wyłapać. Więc czasami możesz mieć błąd, którego edytor Ci nie podkreśli. Jest to na pewno jednak dobre uzupełnienie pozostałych metod. Daj komuś do przeczytania. No umówmy się, żadne narzędzie, żaden edytor nie zastąpi jednak drugiego człowieka i ze wszystkich metod wciąż najlepsze jest po prostu oddanie tego tekstu drugiej osobie, która go przejrzy i ci powie, co w tym tekście jest ok, a co nie. I to wcale nie musi być zawodowy korektor czy też copywriter. Nawet zwykły człowiek z podstawową znajomością języka polskiego i odrobiną intuicji językowej jest w stanie pokazać ci te miejsca w tekście, w których coś nie zagrało. Wyłapie na przykład skróty myślowe, wyłapie jakieś rzeczy, które dla ciebie są naturalne, a dla twojego odbiorcy mogą nie być.
Pamiętaj jednak, że każda kolejna korekta wykonania tej samej osoby również będzie mniej skuteczna, bo ten tekst będzie dla niej coraz bardziej znajomy. Jej mózg też przyzwyczaja się do treści i czyta automatycznie. Właśnie tak, dlatego na przykład tylu specjalistów sprawdza jedną książkę. Niejednokrotnie w części korekta i redakcja pojawia się 3, 4 nazwiska, nawet więcej. No i teraz już wiesz dlaczego. Kolejna metoda to zmień formatowanie. To jest metoda, którą bardzo często stosuję i ona polega na wprowadzeniu zmian w wyglądzie tekstu. Bo zazwyczaj, jeśli korzystasz na przykład z edytora tekstu Microsoft Word, tak jak ja, to domyślnym fontem w tym tekście jest font Calibri, zazwyczaj w rozmiarze 11. I jeśli zmienisz ten font na jakikolwiek inny, być może także większy, i w ten sposób sprawisz, że ten tekst zacznie się inaczej układać, to nagle zauważysz zmiany w tym tekście, nagle zauważysz, że coś nie gra, więc to jest bardzo fajna metoda. Dobrze sformatować tekst, poprawić go, zwiększyć też ten font i wtedy zauważysz różne, różne, różne problemy z tym tekstem i różne błędy. Są jeszcze tutaj podobne inne opcje. Możesz na przykład już wstawić ten tekst i przeczytać go sobie w podglądzie na blogu. Ten tekst zupełnie inaczej się ułoży i będziesz widzieć różne rzeczy. To jest dobra metoda na koniec pracy nad tekstem. Możesz go również wyświetlić sobie na smartfonie. Świetna metoda. I możesz też po prostu go sobie wydrukować i sprawdzać w papierowej wersji. Jeśli bardzo Ci zależy na tym, żeby ten tekst był maksymalnie dopracowany, to radzę zastosować wszystkie te metody. Tak, wiem, że to zajmie czas, no tak to działa. Nie jest to prawdą, że tworzenie treści to jest o godzinka i pani napisze. No nie, nie, nie. To najpierw przez godzinę robisz research, potem może przez pół godziny piszesz, a potem przez kolejne 2 godziny poprawiasz ten tekst. Zazwyczaj wygląda to bardziej tak. I na koniec moja ulubiona metoda, bo ona sprawdzi się u absolutnie każdego i nie musisz być z wykształcenia korektorem, filologiem czy kimkolwiek, kto się zna na języku. Po prostu wystarczy, że korzystasz z narzędzi. Tych narzędzi jest bardzo dużo. To są narzędzia do korekty tekstu, tak najlepiej je wyszukiwać. Ja ze swojej strony polecam dwa narzędzia. Language Tool, będzie do niego link oczywiście w opisie odcinka. To narzędzie wyłapuje bardzo dużo błędów językowych, interpunkcyjnych, czasem nawet frazeologicznych i jest dostępne w przeglądarce. A drugim bardzo podobnym narzędziem jest korektortekstu.pl i to narzędzie działa w bardzo podobny sposób. Różnica jest taka, że jest to polskie narzędzie. Ja je poznałam dzięki Klaudynie i bardzo polecam. Oba te narzędzia są też dostępne w formie wtyczki do Google Chrome i chyba do Safari też, jeśli dobrze pamiętam, Language Tool też jest. Oba te narzędzia sprawdzają wtedy też każdy tekst, jaki wpisujesz, czyli na przykład kiedy publikujesz post na Instagramie, to też będą ci pokazywały, czy są w nim jakieś błędy, czy nie.
To jest bardzo dobra metoda, naprawdę dostępna dla każdego, bo te narzędzia są dostępne także bezpłatnie. Jeśli Ci zależy na lepszych efektach, tak, myślę, że warto tutaj sobie skorzystać z płatnych wersji, ale nawet w tych podstawowych, darmowych wersjach one spełnią swoje zadanie i sprawią, że Twoje treści będą dużo lepsze. Polecam także korzystanie z nich osobom, które na przykład mają dysleksję i chciałyby zadbać o poprawność swoich maili, swoich wiadomości. Też możecie korzystać tutaj z takich narzędzi. To jest po prostu kwestia wklejenia do narzędzia i wprowadzenia poprawek, które narzędzie sugeruje. Te narzędzia polecam każdej osobie. Naprawdę, jeśli tworzysz treści dla swojego biznesu, to warto z nich korzystać, warto zadbać o poprawność swoich treści po prostu w taki bardzo prosty, bardzo przystępny sposób. No i jak myślisz? Prawda jest taka, że najlepiej jest połączyć wszystkie te metody podczas pracy nad tekstem. No i teraz już wiesz, czemu ci copywriterzy tak długo piszą te teksty. Ale w przypadku krótkich wpisów na bloga, czy też krótkich postów do social mediów, albo w ogóle postów, które i tak za chwilę będą zakopane przez inne, więc jakby no, nie ma się co tam nad nimi rozdrabniać za bardzo. Myślę, że wystarczy sprawdzić w Wordzie, przeczytać sobie ten tekst, może od razu nawet na głos i wrzucić do narzędzi, do korekty i to będzie absolutnie wystarczające, żeby zadbać o poprawność takiego tekstu, ale żeby też nie siedzieć nad nim godzinami, no bo umówmy się, w pewnym momencie to już jest przesada. Tak, mówię to ja jako copywriter. Ja myślę, że po prostu jest tutaj potrzebny taki zdrowy rozsądek, żeby nie przesadzać z tym siedzeniem nad tekstem, ale też, żeby jednak zadbać o jego poprawność, żeby nie odstraszać swoich odbiorców. Ale im dłuższy tekst, im bardziej chcesz w nim pokazać, że jesteś ekspertem, tym więcej czasu musisz poświęcić na ten tekst. Ale też tym bardziej ci się to opłaca, bo nie odstraszysz ludzi tym, że masz w eksperckim artykule literówki. No z drugiej strony więcej treści to jest więcej możliwych potknięć, których unikniesz porządnie sprawdzając swój artykuł przed publikacją. A w przypadku jeszcze dłuższych treści, takich jak na przykład e-booki, to myślę, że tak najlepiej jest współpracować po prostu z korektorem, z redaktorem, który pomoże Ci dopracować treść, bo prawda jest taka, że bardzo możliwe, że masz w tym tekście takie błędy, których Ty w życiu nie dostrzeżesz, a dobry korektor i redaktor Ci je wykaże. A czy błędy w ogóle to coś złego? Tak podsumowując temat. No myślę, że nie, bo robi je każdy. Ale skoro chcesz dzielić się z ludźmi swoimi przemyśleniami i swoją wiedzą, przekazuj je w strawny sposób. To jest coś zupełnie innego, kiedy masz w swoim tekście jakieś pojedyncze błędy i ten tekst da się przeczytać i zrozumieć. No ale jeśli tworzysz treść, która jest najeżona literówkami, ortografami, pozbawiona przecinków, no nie, no tak się nie będziemy bawić. Ja ostatnio nawet widziałam jakiś post w grupie na Facebooku. Autor posta twierdził, że zamierza napisać książkę, a jednocześnie robił bardzo podstawowe błędy w swoim tekście, na przykład pisał użyć przez RZ.
No i umówmy się, każdy w komentarzu raczej odradzał tej osobie pisanie książki. No ja myślę, że może z bardzo dobrym i cierpliwym korektorem i redaktorem może by to przeszło, jakkolwiek ja też sama kiedyś sprawdzałam tekst, który no nie nadawał się za bardzo do wydawania jako książka. A często jest też tak, że taka osoba, która tworzy taką książkę z takimi błędami, nie jest zupełnie świadoma tego, ile tych błędów tam zrobiła i ile pracy wymaga jej treść. No więc myślę, że jeśli masz takie podstawowe problemy, to może najpierw jednak warto faktycznie popracować nad tym i też faktycznie oczytać się, nauczyć się trochę tej ortografii, no żeby też jednak temu korektorowi nie utrudniać życia i temu redaktorowi. Ale jest też druga rzecz. Jeśli wypowiadasz się w imieniu marki, na przykład tej, z którą współpracujesz, której jesteś pracownikiem, albo chcesz zbudować swoją markę ekspercką, chcesz pokazać, że znasz się na jakiejś kwestii, to profesjonalne treści ułatwią ci zbudowanie autorytetu. No bo umówmy się, jak to wygląda, kiedy chcesz innych czegoś uczyć, a sam piszesz tak, że mają ochotę odesłać cię na lekcję polskiego do podstawówki? Jeśli z pisaniem nie jest ci zbytnio po drodze, to być może nawet nie tyle trzeba zatrudnić korektora czy redaktora, ale wręcz kogoś, kto napisze za ciebie tę treść, czyli na przykład ghostwritera lub copywritera. Różnica polega na tym, czy ta osoba będzie podpisana, czy nie. <laughs> Tak czy owak chodzi o kogoś, kto podrasuje twoje teksty lub wręcz napisze je w twoim imieniu. Taką osobą mogę być na przykład ja, znaczy ja bardziej jako copywriter, czyli raczej jednak lubię być podpisana pod swoimi tekstami. Jeśli potrzebujesz kogoś takiego, kto stworzy dla ciebie treści, to możesz się ze mną skontaktować. Link i mój adres mailowy znajdziesz w opisie odcinka. Jeszcze na koniec takie jedno pytanie, bo często je dostaję. Czy dyslektyk może zajmować się pisaniem lub social mediami? No ja myślę, że jak najbardziej. Dlaczego? Bo te wymienione przeze mnie sposoby i narzędzia są w stanie sprawić, że twoje teksty będą bezbłędne. Szczególnie jeśli zadbasz, żeby ktoś cię wspomógł, żeby ktoś przeczytał twoje treści, żeby pokazał ci błędy. Ale jest jeszcze druga rzecz. Znam sporo osób z dysleksją i z doświadczenia wiem, że takie osoby z takimi zaburzeniami często przykładają jeszcze większą wagę do tego, co i jak piszą. A to jest właśnie najważniejsze. Jeśli chcesz unikać błędów w swoich tekstach, to musisz się skupić na tym i starać się unikać tych błędów. Musisz włożyć w to jakiś wysiłek, musisz mieć chęci do tego, a nie, że napiszesz i publikujesz od razu. Takie osoby właśnie z takimi problemami są bardziej świadome tego, że robią błędy i takie osoby przykładają większą wagę do tego, częściej i chętniej używają narzędzi do korekty, które im pokazują te błędy i to oznacza, że często tworzą lepsze treści niż pozostali, bo tworzą te treści w bardziej przemyślany sposób. Przynajmniej ja tak uważam. Widzę takie przypadki w mojej okolicy i wśród moich znajomych. A ty co sądzisz? I powiedz mi, czy masz jakiś swój sposób, żeby uniknąć błędów w swoich tekstach? Jeśli tak, to koniecznie skomentuj ten wpis na moim blogu. Znajdziesz go pod adresem czarujeslowami.pl czarujeslowami.pl/02. To będzie drugi odcinek tego podcastu. A na dzisiaj już zakończymy. To był bardzo szybki, bardzo konkretny odcinek. Myślę, że takich odcinków będzie jeszcze więcej. Postaram się je nagrywać właśnie w taki sposób, żeby jednak mówić, a nie czytać, no bo to chamskie czytanie jest trochę słabe. Słyszałam już trochę takich podcastów. Dziękuję Ci bardzo za to, że ze mną byłaś lub byłeś i słyszymy się w kolejnym odcinku.